Jeśli chcesz pozyskiwać skutecznie klientów przez internet, to musisz zacząć budować swoją listę mailingową. Nieważne, czy jesteś przedsiębiorcą, twórcą internetowym, coachem, freelancerem czy konsultantem, to ta strategia jest dla Ciebie. Jeśli nie wiesz, w jaki sposób zacząć budować swoją listę mailingową, to w tym filmie powiem Ci wszystko krok po kroku, od czego zacząć budowanie swojej listy mailingowej, jakie wybrać narzędzia, jak stworzyć wartościowy lead magnet, jak stworzyć stronę lądowania i jak promować swoją stronę lądowania, żeby budować listę subskrybentów. Zanim przejdziemy do tematu, witam Cię serdecznie. Ja nazywam się Klaudia Stawiarska, od ponad siedmiu lat buduję swój biznes przez internet i moją wiedzą dzielę się na moim kanale oraz moich kursach i e-bookach. Więc jeśli tematy budowania biznesu przez internet, zarabiania przez internet i tworzenia skutecznych strategii jest w Twoim zainteresowaniu, to zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, żeby być na bieżąco z wszystkimi treściami. Więc być może zastanawiasz się, dlaczego budowanie listy mailingowej jest takie ważne. Więc mam tutaj takie dla Ciebie trzy ważne argumenty. Po pierwsze, masz pełną kontrolę nad komunikacją z odbiorcami. W przeciwieństwie do social media, które ciągle zmieniają algorytmy, tam nie masz żadnej gwarancji, że Twoje treści trafią do odpowiednich ludzi. Dzięki temu, że masz listę, to Twoje treści trafiają zawsze do tych osób, które są zapisane właśnie na Twoją listę mailingową. Po drugie, e-mail to bezpośredni kanał kontaktu. Dzięki temu, że ludzie są zapisani na Twojej liście mailingowej, to Ty możesz dotrzeć do nich bezpośrednio, nie zważając właśnie na algorytmy w social media. I po trzecie, e-mail marketing ma jedne z najwyższych wskaźników konwersji spośród wszystkich kanałów online. Więc jeśli jeszcze nie zacząłeś budować swojej listy, to najwyższy czas zacząć to robić. Więc przejdźmy do konkretów. Więc pierwszym krokiem jest wybór odpowiedniego narzędzia do e-mail marketingu, czyli narzędzia, które będzie obsługiwało wysyłanie automatycznych maili do Twojej listy mailingowej. Więc na rynku istnieje mnóstwo opcji do wyboru, takich jak na przykład MailChimp, GetResponse, MailerLite, ConvertKit, Aweber, ActiveCampaign i wiele, wiele innych. I każde narzędzie ma swoje zalety i wady. Natomiast ważne jest, żebyś wybrał to, które najlepiej pasuje do Twojego budżetu i Twoich potrzeb. Ja tutaj nie będę omawiała każdego z tych narzędzi, powiem Ci tylko z mojego doświadczenia, z jakich narzędzi ja korzystałam. Na samym początku, kiedy w ogóle startowałam, to było Aweber. Było to jeszcze w dwa tysiące osiemnastym roku, wtedy jeszcze do końca nie rozumiałam, jak działa e-mail marketing i też prawdopodobnie nie wykorzystałam całego potencjału tego narzędzia.
Natomiast było dla mnie technicznie trudne i przeniosłam się wtedy do MailerLite i korzystałam z niego dość długo. W MailerLite możesz założyć swoją listę mailingową już tak naprawdę za darmo do pierwszych tysiąca subskrybentów. Natomiast na tym etapie ja teraz korzystam z jeszcze innego narzędzia, o którym być może już wiesz, bo wspominałam o nim w moich poprzednich filmach. Narzędzie, na którym nie tylko udostępniam swoje kursy i e-booki na sprzedaż, buduję swoje strony sprzedażowe, generalnie buduję stronę internetową, ale również tworzę strony landingowe i całą automatyzację mailową. Dzięki temu jednemu narzędziu, które jest super intuicyjne i jest moim zdaniem najtańsze na rynku, mogę mieć wszystko w jednym miejscu i płacić tylko jedną cenę. Więc bardzo, bardzo gorąco polecam Ci to narzędzie. Gdybyś chciał skorzystać z rabatu trzydzieści procent, to kliknij w link pod tym filmem i dowiedz się więcej na temat właśnie tego systemu, o którym mówię. A najlepsze w tym wszystkim jest to, że właściwie w tym systemie możesz zacząć za darmo i budować swoją listę mailingową do dwóch tysięcy subskrybentów bez żadnych ograniczeń wysyłania maili. Czyli jest moim zdaniem nawet lepsze od MailerLite, z którego korzystałam dotychczas i właśnie Tobie polecam, żeby skorzystać właśnie z tego narzędzia. Ok, więc mamy krok pierwszy, czyli wybraliśmy odpowiednie narzędzie. Przechodzimy do kroku drugiego, czyli tutaj musimy przygotować lead magnet, tak? Czyli w tym kroku musimy stworzyć narzędzie, które zachęci ludzi do zapisania na naszą listę mailingową. Tak więc najlepszym sposobem na to, żeby ludzie zapisywali się na listę, jest po prostu oferowanie czegoś wartościowego w zamian za właśnie adres e-mail. I to właśnie nazywamy lead magnetem. Więc co może być lead magnetem? Cztery takie najpopularniejsze metody, które u mnie najbardziej działają. Po pierwsze e-book, czyli krótki przewodnik na temat związany z Twoją branżą. Więc moim pierwszym lead magnetem, który stworzyłam w dwa tysiące osiemnastym roku, było jak zacząć budować biznes network marketingu w social media i to był e-book, który zawierał dosłownie trzydzieści stron, w którym wszystko po kolei, krok po kroku wyjaśniłam. Ten e-book tak naprawdę przyniósł mi najwięcej subskrybentów na moją listę mailingową w tamtym czasie. Drugi pomysł to checklista, czyli prosta lista kontrolna, którą ludzie będą mogli użyć do rozwiązania konkretnego problemu. Trzeci pomysł to mini kurs mailowy, czyli seria maili z przydatnymi wskazówkami. I tutaj przykładem może być mój kurs na temat budowania swojego bloga i strony internetowej w siedem dni. Czwarty pomysł to darmowy szablon i tutaj możesz udostępnić coś, co może natychmiast Twój odbiorca wykorzystać w swoim działaniu. Na przykład szablon do planowania. I ja tutaj Na przykład na początku roku udostępniam planer roku albo planer celów, żeby ułatwić mojej grupie odbiorców planowanie roku i właśnie rozwijanie biznesu na początku roku. I przykładem może być tu również mój szablon lejka budowania listy kontaktów. W tym odcinku przygotowałam dla Ciebie szablon, który możesz zaimportować do swojego systemu, który właśnie Ci polecam, żebyś mógł zacząć budować swoją listę kontaktów tak naprawdę w mniej niż godzinę. Więc udostępniam dla Ciebie gotową stronę landingową, którą wystarczy, że uzupełnisz o swoje informacje, a następnie wyślesz swój lead magnet. Więc w pakiecie również otrzymasz ode mnie tutorial, w którym pokazuję Ci, jak uruchomić tą automatyzację. Tak więc jeśli chcesz otrzymać ten szablon bezpłatnie, to kliknij w link pod tym filmem i dowiedz się więcej. Ok, więc przechodzimy do kroku trzeciego i teraz musimy stworzyć landing page. Więc gdy już masz swój lead magnet, to potrzebujesz miejsca, gdzie ludzie będą mogli się zapisywać. I do tego właśnie służy landing page, czyli strona landingowa lub też strona zapisu. Więc co powinna zawierać dobra strona landingowa czy strona lądowania? Po pierwsze, nagłówek. Najważniejsze jest to, w jaki sposób właśnie przekonasz swojego potencjalnego subskrybenta do zapisu. I właśnie do tego służy nagłówek, więc tutaj musisz dać wyraźną, przekonującą obietnicę wartości. Czyli na przykład takim nagłówkiem mogłoby być: jak stworzyć trzydzieści postów w mniej niż trzydzieści minut na moje konta social media. Więc tutaj daję obietnicę i daję od razu wartość. Tak więc musisz na pewno przemyśleć nagłówek, bo to będzie wpływało na to, jaką będziesz mieć konwersję, tak? Ile ludzi się zapisze. Po drugie, opis, czyli tutaj musisz zostawić krótką informację na temat tego, co otrzymają użytkownicy i tutaj warto zastosować tak zwane bullet points, czyli podpunkty z argumentami, co tam właściwie znajduje się w tym lead magnecie. Po trzecie, formularz zapisu, czyli tutaj musisz mieć prosty formularz do wypełnienia, gdzie osoba zostawia adres e-mail i swoje imię. I czwarty element to jest call to action, czyli wezwanie do działania, czyli przycisk pobierz teraz bezpłatnie albo zdobądź teraz, żeby ta osoba po prostu się zapisała. Więc teraz, żeby stworzyć stronę landingową, możesz skorzystać z takich narzędzi jak Leadpages, Unbounce, czy na przykład WordPress w połączeniu z odpowiednim motywem i wtyczką. Natomiast ja generalnie polecam Ci korzystanie właśnie z tej wtyczki, o której już mówiłam, czyli systemy, w której stworzysz swoją stronę landingową i automatyzację i wszystko będziesz mieć w jednym miejscu.
I tak jak powiedziałam, w tym filmie przygotowałam dla Ciebie prezent, gdzie możesz pobrać gotowy lejek z zaprojektowaną stroną landingową i z tutorialem, jak to wszystko edytować. Więc tak naprawdę wystarczy, że klikniesz w link, który wyślę Ci w mailu i później będziesz podążać za instrukcjami na ekranie, gdzie pokazuję Ci, jak zaimportować tą stronę landingową do swojego systemu i jak ją edytować, żeby przygotować do swojego lead magnetu. Tak więc przypominam Ci, że linka zostawiam pod tym filmem, żebyś mógł skorzystać. Ok, więc mamy już stronę landingową i teraz w kroku czwartym chcemy promować nasz lead magnet, żeby sprowadzić ruch na naszą stronę landingową, żeby ludzie się po prostu zapisywali. Więc w jaki sposób promować naszą stronę landingową? Więc istnieje kilka skutecznych metod promocji. Po pierwsze, social media, tak? Czyli tutaj udostępniasz link na swoich profilach, czy to jest Instagram, Facebook, czy to są Twoje grupy na Facebooku, czy to są grupy, w których uczestniczysz na Facebooku, czy jest to kanał na YouTubie, czy jest to TikTok, czy są to relacje, gdziekolwiek jesteś aktywny w social media, tam informujesz swoją społeczność o tym, że masz lead magnet do pobrania. Drugi sposób to są reklamy płatne, czyli możesz uruchomić reklamę na Facebooku, Instagramie, Google Ads czy gdziekolwiek indziej, po to, żeby dotrzeć do szerszej publiczności w krótszym czasie i po prostu przyspieszyć cały ten proces budowania listy mailingowej. Po trzecie, gościnne posty na blogach, czyli tutaj możesz pisać dla innych twórców czy też influencerów na stronach, które są popularne w Twojej branży, po to, żeby przyciągnąć ruch do Twojego lead magnetu. I czwarty sposób to są webinary, czyli prowadzenie prezentacji na żywo, które kończą się zaproszeniem do pobrania lead magnetu. I te webinary możesz prowadzić na przykład przez swoje social media lub możesz łączyć się z innymi twórcami internetowymi w Twojej niszy, żeby również skorzystać z publiczności osoby, z którą przeprowadzasz wywiad. Dobrym przykładem również może być pisanie postów na swojego własnego bloga, który będzie pozycjonowany pod konkretną frazą kluczową i będzie pozycjonowany w wyszukiwarce Google. Później, kiedy piszesz taką treść na bloga, to automatycznie wplatasz w tekst call to action, żeby Twój odbiorca wiedział o Twoim lead magnecie, plus do tego na końcu właśnie dajesz baner, w którym reklamujesz właśnie swój lead magnet. Dzięki temu pozyskujesz organiczny ruch z wyszukiwarki Google i Twoja treść działa długoterminowo, dlatego że ta treść będzie pozycjonowana pod tym hasłem kluczowym zawsze, kiedy osoba będzie wpisywała daną frazę kluczową do wyszukiwarki. Tak więc bardzo polecam Ci pisać bloga, bo dzięki temu właśnie masz bardzo dużą szansę na skorzystanie z ruchu organicznego z Google. No i oczywiście nie mogłabym tu nie wspomnieć o promowaniu swojego lead magnetu na swoim kanale YouTube, więc jeżeli prowadzisz YouTube'a, to oczywiście w każdym filmie promujesz swój lead magnet, żeby właśnie te treści, podobnie jak na blogu, pracowały dla Ciebie długoterminowo. I teraz przechodzimy do kroku piątego, czyli nurtowanie i angażowanie listy. Więc zbudowanie listy to dopiero początek. Tak naprawdę teraz zaczyna się cała zabawa z utrzymywaniem relacji z Twoimi odbiorcami i angażowaniem swoich nowych subskrybentów. Więc w jaki sposób pielęgnować swoją listę mailingową? Innymi słowy to się nazywa strategia nurtowania, ale ja wolę to nazywać pielęgnowania, dlatego że tutaj pielęgnujemy relacje z naszymi subskrybentami. Więc jakie istnieją strategie, żeby pielęgnować relacje z naszą listą? Po pierwsze, pisanie regularnych newsletterów. Więc warto tutaj zaplanować sobie, aby dostarczać wartość dla naszych subskrybentów regularnie, aby ciągle utrzymywać zainteresowanie i konsekwentnie budować relacje. Po drugie, automatyczne sekwencje. Więc ja tutaj na przykład bardzo lubię właśnie ustawiać automatyczne maile powitalne, które prowadzą do treści edukacyjnych i w rezultacie prowadzą do oferty. Tak więc tutaj po zapisie osoba, która pobiera lead magnet, otrzymuje później sekwencję mailową, która prowadzi do poznaj mnie, polub mnie, zaufaj mi i kup ode mnie, tak? Czyli do całego tego procesu zakupowego. I trzecia strategia to jest segmentacja listy, czyli tutaj warto dzielić subskrybentów na grupy i dostosowywać treści do ich zainteresowań. Czyli tutaj trzeba po prostu dać tagi do ludzi, którzy zapisują się na naszą listę, a później wysyłać treści odpowiednie z zainteresowaniami właśnie tych subskrybentów. Więc przykładem może być, kiedy ktoś na przykład pobrał Twojego e-booka o na przykład planowaniu biznesu, to możesz później wysyłać kolejne maile, które będą zawierały dodatkowe treści ze wskazówkami na temat właśnie jak planować, jak rozwijać swój biznes na przykład w internecie, tak? Tak więc musisz mieć to na uwadze, że lead magnet, który oferujesz do zapisu na Twoją listę mailingową, musi być później spójny z treścią, którą wysyłasz właśnie w tych mailach pielęgnujących relacje. Tak więc podsumowując, aby zbudować skuteczną listę mailingową, potrzebujesz po pierwsze odpowiedniego narzędzia do e-mail marketingu, po drugie wartościowego lead magnetu, po trzecie dobrej strony lądowania, po czwarte skutecznej promocji w social media, żeby przyciągnąć ruch do swojej strony i piąte strategia pielęgnowania listy i angażowania subskrybentów. Tak więc nie czekaj i zacznij budować swoją listę mailingową już dzisiaj. I przypominam Ci, że jeżeli chcesz jeszcze szybciej i łatwiej wdrożyć te kroki do swojego biznesu, to przygotowałam dla Ciebie kompletny szablon lejka budowania listy kontaktów, który możesz teraz pobrać bezpłatnie. Znajdziesz tam wszystko, czego potrzebujesz, aby zacząć tworzyć swoją listę mailingową i zautomatyzować ten proces. Aby pobrać ten szablon, wystarczy, że klikniesz w link pod tym filmem. I pamiętaj, że budowanie listy mailingowej jest to inwestycja w przyszłość Twojego biznesu. Im szybciej zaczniesz, tym szybciej zobaczysz rezultaty. Tak więc to by było na tyle w tym filmie. Dziękuję Ci za oglądanie i jeśli masz jakiekolwiek pytania dotyczące listy mailingowej lub chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami, to koniecznie zostaw komentarz pod tym filmem. I na zakończenie nie zapomnij subskrybować mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnych odcinków o marketingu online i rozwijaniu swojego biznesu przez internet. Tymczasem dziękuję Ci bardzo za uwagę i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.